Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to mamy dzisiaj takiego ładnego?
A dzisiaj mamy Sabika.
Sabinkę mamy dzisiaj.
dwa zero turbo. Tak.
Sabika, ale patrz jaki sabiczek taki, wiesz.
Bardzo ładna wersja. W, jasny, w jasnych skórach, tak.
Wymuskany, co? Ekskluzyw.
Czarniutki.
Co? Ale jak widać, jaki właściciel musi być pedantyczny.
Znaczy dba w każdym bądź razie, no bo nawet od, otwierając bagażnik, jeżeli widać środki czystości, to znaczy, że właściciel coś tam sobie sam modzi, czyli czyści albo co, cokolwiek robi, no.
Czyli, czyli tutaj gratulujemy właścicielowi tego, znaczy nie inaczej, gratulujemy temu autku właściciela.
Właśnie, nie w ten sposób.
Właśnie, czyli właściciela. I
A więc tak, instalacja gazowa B R C, jak to zwykle bywa.
B R C. Jak to zwykle bywa w Sabinkach,
Dokładnie, bo zazwyczaj, nie, nie tylko w Sabinkach, zazwyczaj wkładamy instalację B R C z tego względu, że sprawdza się praktycznie w każdym aucie.
jest wyjątkowa i taka bardzo profesjonalna.
Więc tak, no znaczy jakość do ceny jest jak najbardziej odpowiednia, bo jest, kurczę, no nie oszukujmy się, nie jest dość drogą instalacją. No co prawda jest tam cena wyższa niż inne, ale za to, jak, jak dla mnie, to jest tak, jak dla mnie to jest cena jak najbardziej adekwatna z tego względu, że nie ma systemu gwarancyjnego tak bardzo rozbudowanego żadna instalacja.
Doceni klient, ty, doceni ją, prawda? Doceni jakość i trwałości komponentów.
I trwałości komponentów to jedno.
I zakresu, tak.
Następna rzecz jest taka, nawet jeżeli coś tam padnie, jak to się mówi, tak, to część jest praktycznie na drugi dzień.
No bo tutaj musisz powiedzieć, tak.
Więc producent nie, nie kombinuje i nie ma czasu rozpatrzenia decyzji dwa tygodnie i klient jeździ na benzynie.
Bo, bo,
<laughs> Bo to już, nie <laughs> wiem.
bo, kto rozpatruje?
No najprawdopodobniej tutaj <laughs> szefowa chce się pochwalić.
Małgosia Nizińska. <laughs> Bo... Wreszcie się mogłam pochwalić. Szanowni Państwo, my w imieniu B R C, czyli dystrybutora marki, prowadzimy ich główny warsztat w Polsce, działamy ich na ich zlecenie i to my rozpatrujemy wszystkie decyzje w związku z gwarancją, czyli nie ma a, żadnej opcji, że jeździcie na benzynie i czy, czy czekacie na wymianę urządzeń.
Dokładnie tak. Właśnie. No to trzeba brać to pod uwagę, bo każdy sobie myśli, że jest droższa, ale żadna instalacja nie ma takiego systemu gwarancyjnego.
Tak.
No, to zawsze się mówi klientom.
Jakość ma swoją cenę. <laughs>
<laughs> Właśnie, trzeba, trzeba to zaznaczyć.
Dobra, a co?
Lecimy tutaj.
Ja tu mam wtryskiwacze, czy będę się...
Wtryskiwacze są pod spodem, no będę musiał, musiał to odkręcić, mogę iść na popuszczę, dobra.
No to weź odkrąć, Mariusz, to ja wyłączam, żeby...
Dobra, to może nie tak.
Dobra.
Przy, obejdziemy wszystko oprócz tam wtryskiwaczy, a na końcu wtryskiwacze.
A potem na końcu tak, dobrze.
Reduktorek tutaj, jak widać, jest z daleka.
Ale duży, ty. To jest na maksie chyba musi być, co?
Rzuca się w oczy, tak.
Czy nie?
Znaczy to jest, tak, to jest sto siedemdziesiąt koni, więc tylko i wyłącznie na maksie. E, reduktory z dużym zapasem, reduktory mniejszej mocy nie mają po prostu tutaj już co robić, co, co robić, tak, nie będą wydolne na pewno w systemie.
Ale z zapasem. Nie wydoliłyby. Byłyby, tak, nie byłyby.
Filterek lotny. Tam dalej jest filterek ciekły, ja idę po klucze i odkręcimy.
Dobrze, to idź właśnie szybciutko po klucze, pokażemy. Jeszcze chciałam tutaj sama, jakby już bez Mariusza pokazać, jak pięknie jest zrobiony montaż, jak to wszystko wygląda profesjonalnie, tak jak na pewno życzyłby sobie właściciel tego pięknego samochodu. Ja jeszcze tu pokażę, bo ona spróbuje, jak pięknie wygląda, jak klient, nie wiem, dba, jak to miło, jak klient tak dba o samochód, bo wiemy, że również będzie auto serwisował, jeżeli chodzi o gaz. Przeglądy w tym autku są wymagane co piętnaście tysięcy kilometrów albo raz w roku. I koszt takiego przeglądu, czyli pełnego wymiana filtrów, kalibracja, badanie szczelności, czyli komplet full, który jest oczywiście w oparciu na oryginałach, kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, czyli szanowni Państwo, warto serwisować te piękne samochody, ponieważ później one odwdzięczą się tym, że będą działały bezawaryjnie.
Już jestem.
O, w międzyczasie Mariusz już przybiegł, także pokażemy jeszcze wtryskiwacze, ponieważ chcę, żeby Państwo mieli komplet.
Pełny wgląd tak jakby w instalacji, ale
Tak jest. Ja chcę, żeby klienci widzieli, dlatego że, wiesz, bardzo dużo z naszych filmów ludzie i teraz już właśnie Państwo korzystają. Także róbmy tak.
coraz większe grono już przyjeżdża, tak mówi, że
Tak, coraz większe grono naszych fanów korzysta z naszych usług.
o, wtryskiwacze wyglądają, wyglądają w ten sposób.
Mariuszku, pokaż. No widzisz. I tutaj jest, widać, no teraz to mi się podoba ten film. Czyli tutaj mamy listwa.
Jest listwa wtryskowa.
Ona, rozumiem, jest do ilu?
Te wtryskiwacze tu są na pewno z dużym, z dużym zapasem, bez problemu sobie będą pracować.
Dużym zapasem. No tak, bo ona będzie troszkę chochłować.
To jest, tutaj w tym Saabie i tak nie jest strasznie duża moc, bo przyjeżdżały dużo mocniejsze wersje. Ta jest tylko sto siedemdziesiąt tonna.
Ale ja chciałabym powiedzieć, że ten jest piękny.
Tak, no tak, już chcę zaznaczyć tylko, że po prostu ta instalacja wytrzymuje dużo większe moce.
Jest wyjątkowy. I obciążenia.
Tak, i obciążenie, już tutaj nie, nie mówimy tutaj o jakichś tam osiągach kurczę jednego i drugiego auta, tylko po prostu ta instalacja ma taki zapas, że bez problemu wydoła sobie te dwieście do dwieście pięćdziesiąt koni nawet.
Oczywiście. Profesjonalnie to ładnie zakręć. Ostatni rzut.
Zakręcone, może jeszcze powiedzmy coś o spalaniu.
Tutaj właśnie. Ile on spala?
Spalanie benzyny trzynaście litrów, spalanie gazu piętnaście litrów, co daje nam oszczędność trzysta trzydzieści złotych na każde tysiąc kilometrów.
Czyli słuchajcie Państwo, ogromna oszczędność.
Jest, tak, naprawdę, naprawdę duża różnica, więc no, na pewno jest to W każdym samochodzie jest to
Jest o co walczyć. Klapnij maseczkę. Tak. Zobaczymy, pokażemy. Ja wiem, ale wiesz, jak już to jest oszczędność trzy stówki gdzieś, czy ponad na, słuchajcie, tysiąc kilometrów, to przy dziesięciu robi się trzy tysiące, dwadzieścia kilometrów, dwadzieścia tysięcy to jest, wiecie, a trzydzieści tysięcy to się okaże, że jest dziewięć tysięcy oszczędności.
Dokładnie. Przepraszam. Już prawie drugi samochód.
No, w niektórych przypadkach tak.
Proszę bardzo, przełączniczek jest tutaj przy światłach w widocznym miejscu.
Tak, bardzo ładnie, elegancko wszystko tutaj widać. I rzeczywiście jaki piękny.
Bardzo ładny, tak.
Nie nadałbym się, wiesz.
Tak kurczę,
U mnie by się nie nadał, bo by moja Sonia wskoczyła.
ciemne do... Ale co z tego? Tu jest skóra, więc kurczę, nawet psia sierść schodzi bez problemu, można ją zmieść bądź wydmuchać czy cokolwiek.
Łapulki. A łapki? Z błota?
Oj, no to łapki z błota, ściereczka i szoru szoru.
No wiem, szoru, szoru. Tutaj chyba właściciel tego auta by się przewrócił.
Znaczy, to nie, nie ma różnicy, czy to jest jasne, czy to jest ciemne.
Jakby moja Sonia go odwiedziła.
Na ciemnym wyspu tylko tego nie widać, tak? A brudne i tak jest.
No właśnie. Dobrze. Zbiorniczek, powiedz mi, jaki tutaj zainstalowaliśmy?
Zbiorniczek jest pięćdziesiąt, czterdzieści siedem litrów, przepraszam, bo niestety pięćdziesiąt trójka e, będzie unosić co nieco podłogę, tak?
czterdzieści siedem. Aha. Pokaż no, czterdzieści siedem litrów.
I taki ładny pokrojek.
O. <laughs> Ja widzę, Piotrek, że ty musisz być <laughs> Piotrek nam pomaga i on uwielbia te filmy nasze z, z, z na YouTubie.
Oczywiście do, do... Tak, zbiorniczek czterdzieści siedem litrów, co daje nam zasięg dwieście osiemdziesiąt kilometrów.
Aha. No tak, ale już kiedyś mówiliśmy, że to jest Warszawa.
Proszę, kurczę, wasza, proszę bardzo sięgnąć przez ulicę, stacja.
Teraz stacji jest... O, proszę, tu, proszę, jest wszędzie. Widzisz, nawet ten. Więc zawsze można pojechać i zatankować.
Nas dwieście metrów dalej jest następna, więc jeździmy.
Jezus, przypomnij mi jeszcze. Yy, piętnaście na benzynie, siedemnaście na gazie, trzynaście, piętnaście na gazie i oszczędność trzysta trzydzieści na gazie.
Nie, trzynaście na benzynie, piętnaście na gazie. trzysta trzydzieści złotych. Jeszcze pokażemy tutaj jak koreczek.
No tak, no słuchaj, jakbyśmy mogli zrobić inaczej w tym ładnym tym, zobaczcie Państwo, jak tu... A, bo ty jesteś tym specjalistą od wlewów, tak?
Tak, no to szefowa, że pewnie jest jeszcze nie, wy, nie, wy, nie wysechł dobrze.
Od maskowania. Ja wiem, bo ja zawsze się tutaj, wiesz, zawsze się przyklejam.
Tak.
Czyli tutaj, szanowni Państwo, zamykamy i dopełniamy.
Jest zakonserwowany. Oczywiście końcóweczka dokręcana też jest w komplecie.
Tak. I tutaj mamy zamknięte.
I wszystko. I teraz czekamy tylko na odbiór klienta.
Tak jest, zapraszamy klienta i już czekamy poniedziałku, kiedy będziesz miał znowu fajne auta.
Jeszcze sobota.
A, a no tak, jutro montujesz. Co montujesz jutro?
Jutro e, Toyota Avensis.
Avensis.
Tak, jeden osiem.
Dzięki i zapraszamy.
Dziękuję.